Jak wiecie, ja strasznie lubię wzory, które są szydełkowe, a udają takie na drutach, ewentualnie takie na drutach, które udają szydełkowe. Nie wiem dlaczego, ale z jakiegoś powodu mnie to bawi. I ten ścieg, który można nazywać ściegiem rybackim, jeżeli chcemy go dosłownie tłumaczyć z angielskiego, lub po prostu ściągaczem na szydełku, bardzo łatwo zrobić. Zaczynamy od zrobienia oczka początkowego. Tylko moja taka uwaga, przerabiamy to bardzo luźno. Czyli mamy oczko początkowe i plusem tego ściegu jest to, że na początek robimy dowolną ilość oczek. Czyli tutaj nic nam nie zależy, niczego nie trzeba tutaj liczyć. Ja zrobię tak powiedzmy sobie 5, 15. Czyli mam 15 oczek początkowych. Robię dodatkowe jedno oczko, które jeżeli korzystacie ze wzorów, wiecie, że nazywa się oczkiem zwrotnym. I teraz będziemy dziergać w drugą stronę, będziemy wracać na tych oczkach, ale uwaga, pracujemy tylko na górnej pętli. Czyli jak widzicie, nasz ścieg składa się tutaj z takiego kłoska, który ma dwie pętle, tak jak warkocz na włosach, to tylko tutaj z tej górnej pętelki pracujemy. O, tylko tutaj na tych. Czyli omijam pierwsze oczko, które zrobiłam, czyli to oczko zwrotne. Wbijam się pod jedną pętlę i też robię tutaj. W tym wypadku to już się nazywa oczko ścisłe. I w następnym tak samo. Wbijam się w jedną pętlę i robię oczko ścisłe. Jedna pętla, oczko ścisłe. Jedna pętla, oczko ścisłe i tak do samego końca, aż do ostatniego oczka łańcuszka.
Ja tutaj sobie niepotrzebnie za mocno zacisnęłam to oczko, więc teraz je po prostu poluzuję. I w tym ostatnim oczku łańcuszka też robię oczko ścisłe. I teraz uwaga, bo na tym polega cały ścieg. Znowu robimy oczko zwrotne i omijając je, obracamy naszą robótkę, bo teraz znowu robimy dokładnie to samo, czyli na tych oczkach ścisłych, które przed chwilą robiliśmy, pracujemy tylko na górnej pętli, ale ponownie jakby robimy to samo. W kółko będziemy robić to samo, czyli tutaj też robimy oczka ścisłe. Hop. Warto właśnie nie zaciskać zbyt mocno, żeby potem dało się na tym pracować bez trudu. I pracujemy tak do końca. Ja tutaj mam kawałek na innej włóczce, troszkę cieńszej. Tak to wygląda. Czyli jeżeli obrócimy, jakby pracujemy w poziomie, jeżeli obrócimy to w pionie, to to wygląda jak taki klasyczny jersey na drutach. I plus jest taki, że jest to dwustronne, więc jeżeli na przykład nie lubicie na drutach, ale lubicie ten efekt i chcecie go uzyskać, no to możecie właśnie sobie tym ściegiem poradzić i ten ścieg bardzo często też wykorzystuje się jako ściągacz szydełkowy. Ja Wam na przykładzie czapki pokazywałam trochę inny, który przerabia się troszkę inaczej, ale to też jest taka fajna alternatywa. I tak właśnie to wygląda po kilku rzędach. Chciałam powiedzieć okrążeniach. Po kilku rzędach. Bo tutaj praca, niezależnie od tego, w którym rzędzie jesteście, się nie zmienia. Tak? Czyli jestem tutaj na górze, jak widzicie, warto to sobie obrócić. Nie pracujemy tak, bo wtedy odruchowo chcemy się wbijać tutaj w górną część tego, co widzimy, tylko o tutaj, z tej strony. Jakby tak trochę nienaturalnie, jeżeli chodzi o dzierganie. Ale też w górną pętlę i oczko ścisłe. W górną pętlę, oczko ścisłe. Po jakimś czasie to wchodzi w krew. I jedynie gdzie trzeba się pilnować, to na brzegach, bo można łatwo zgubić jedno oczko. Na przykład teraz teoretycznie wygląda to na koniec, ale tu jest jeszcze jedno schowane, zaraz przed tym zwrotnym. I dopiero teraz mam koniec rzędu, czyli robię oczko zwrotne i na tych oczkach ścisłych, które przed chwilą robiłam, omijając to pierwsze, ponieważ było zwrotne, pracuję dalej.
I taki ścieg bardzo łatwo zakończyć, czyli kończymy go na brzegu. I jak zrobimy to oczko zwrotne, można je potraktować jako oczko zamykające. Ucinamy niteczkę, ja nie będę ucinać, bo to jeszcze nie jest dla mnie koniec, to jest fragment mojego projektu, ale ucinamy, wyciągamy i w ten sposób wygląda skończony wzór, który według mnie jest fajną alternatywą dla osób szydełkujących, które nie lubią lub nie chcą robić na drutach, ale dalej chcą uzyskać efekt tego kłoska.